Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Zobaczcie Morisa. Oczywiście cały bałagan na parapecie rano. Żeby mu nie było zimno, to mu taki kocyk kładziemy. I słuchajcie, za mną jest nasza choinka. Nie wiem, czy ją w ogóle widzieliście. Tak, Moris, to jesteś ty. Zobaczcie. Kupiliśmy też lampki. Nie wiem, ile będziemy trzymać w sumie choinkę. Tak się zastanawialiśmy. Ale ładna jest. Bardzo mi się podoba. Oczywiście czubek musi być. I Moris jak zwykle obserwuje osiedle, dlatego jest tak jeszcze ciemno, bo przed chwilą spałam, ale postanowiłam Wam pokazać, że on już nie śpi i nas tutaj magluje, żeby mu zawsze odsłonić. I słuchajcie, odsłaniamy mu, tak to normalnie mamy zasłonięte, a Moris musi mieć kawałek nawet wieczorem odsłonięte, żeby widział całe osiedle, więc tak to wygląda. No, więc ja się ogarniam. Dopiero wstałam, trochę mnie gardło boli. Ale później do Was wracam, zjem śniadanie, oczywiście wypiję kakao, tak, standardowo. Już Wam też narobiłam smaka w ostatnim vlogu, więc stwierdziłyście, że też idziecie robić. Ale tak, dzisiaj jest wolniejszy dzień. Także zobaczymy, co będziemy robić. Na razie powiem Wam tak, jest za 10 chyba dziewiąta, więc ja się staram jeszcze ogarnąć.
Zobaczcie, jakie Morris ma spanko nowe. Kupiliśmy mu w TK Maxie. I słuchajcie, tutaj się piesek chowa. Chodź, Morisek, zaprezentuj. No chodź. No tutaj. Pakuj się. No pakuj się, tak. Tak, zaprezentuj. Pięknie. Pięknie, tak? No ślicznie wygląda. No i tak Morisek sobie siedzi w tym spanku. Jakbyście szukały dla małego pieska, no to chihuahua się mieści, jakiś mały jorek też na pewno. I takie spanie kosztuje około 60 zł, chyba 54,90 zapłaciliśmy za coś takiego w TK Maxie. Także jeżeli szukacie takiego rogala, zobaczcie, jak się idealnie wtopił <laughs> z naszą wersalką. Zresztą też będziemy czyścić tą wersalkę, więc co tam? Co tam się stało? No, także bardzo fajna sprawa. Jeżeli poszukujecie dla pieska, no to w TK Maxie, ale codziennie są niby dostawy, ale my kilka razy sprawdzaliśmy i właśnie tego rogala nie było. O, słuchajcie, wygląda w ten sposób. O, i tutaj piesek sobie po prostu wchodzi, ma cieplutko. Morris zresztą też tutaj śpimy, mu kładziemy obok łóżka. O, pakuj się. No dobra, dobra. No, także bardzo fajna sprawa i długo też tego szukaliśmy. Na Allegro w ogóle nigdzie nie ma, tylko w TK Maxie, więc jeżeli macie gdzieś w pobliżu, to polujcie. Na pewno się sprawdzi waszym zwierzakom.
Dokończę sobie makijaż przy okazji, jak tutaj do Was będę rozmawiać.
Bo taki makijaż, słuchajcie, wykonuję praktycznie codziennie, więc dla Was to nie będzie żadna nowość, a ja się przy okazji umaluję. I dajcie znać, czy byliście na Gwiezdnych Wojnach. Ja wiem, że oczywiście teraz jest szał ze wszystkim, tak? Słuchajcie, na stacjach benzynowych, nie wiem, na jogurtach, wszystko jest z Gwiezdnymi Wojnami. Nakładam tą paletkę, czekoladkę i stwierdziliśmy, że może pójdziemy, bo teraz w TVN ogólnie lecą Gwiezdne Wojny i powiem Wam, że się wkręciłam. Naprawdę, przynajmniej te nowe części, tak? Bo jak byłam mała, to oglądałam jak Lord Vader chyba próbował zabić swojego syna, ja już nie pamiętam, jak to było tego Lucasa, a teraz wiem, jak to właśnie się, jak ta cała historia wyglądała od początku, bo obejrzeliśmy właśnie te najnowsze części, które teraz zrobili chyba z 90 roku, 92 i tą kolejną. No i teraz właśnie idziemy do kina zobaczyć, czy rzeczywiście coś fajnego wyniknęło. Nie wiem, czy nie poczekam, chyba jeszcze obejrzę te dwie, co były te starsze z 70 roku, żeby sobie przypomnieć. I już tak na czysto pójdę zobaczyć właśnie te kolejne części, bo powiem Wam, że tak zrobiłam chyba z Szybkimi i Wściekłymi. A tam powiedział, że nie trzeba oglądać tych części, żeby iść, ale tak naprawdę później stwierdziliśmy, że jednak fajnie by było, gdybym wiedziała, co się tam zadziało. No i rzeczywiście później kojarzyłam różne wątki, więc jeżeli na przykład z Gwiezdnymi Wojnami macie podobnie, to obejrzyjcie sobie, tylko że powiem Wam tak, jeżeli na przykład nie oglądaliście w telewizji, to ciężko będzie Wam w ogóle zobaczyć, ciężko będzie Wam ściągnąć, bo naprawdę powiem Wam, że jest ciężko, żeby chyba są takie specjalne firmy, które po prostu kasują na różnych portalach właśnie filmy, żeby po prostu ludzie szli do kina i kupowali płyty. I w związku z tym chyba Gwiezdne Wojny mają sztab takich ludzi, żeby po prostu nie korzystać ze ściąganych filmów, tak, z pirackich, więc nie wiem, dajcie znać, czy gdzieś można je obejrzeć tak na spokojnie, żeby po prostu się nie spieszyć. Ale na pewno obejrzę te z 70 chyba drugiego roku, tak mi się wydaje, że to były te części, czyli to będzie czwarta i piąta, a teraz chyba w kinach jest szósta, jeżeli się pomyliłam, to dajcie znać, ale jeżeli oglądaliście, też napiszcie, czy warto, ale na pewno warto iść do kina, słuchajcie, to jest taki film, który naprawdę fajnie sobie obejrzeć w kinie, mamy efekty specjalne, chociaż naprawdę mi się bardzo przyjemnie ogląda Gwiezdne Wojny, nawet ze szwagierką stwierdziłyśmy, bo ostatnio właśnie byliśmy u niej, widzieliście też zdjęcie na Instagramie, jak byłam, słuchajcie, pierwszy raz na sankach, to właśnie zaczęliśmy po prostu sobie oglądać <clears throat> i mówić właśnie o tych Gwiezdnych Wojnach, więc ona też się wkręciła, też ogląda, jeszcze się wkręciła chyba w Władcę Pierścieni. On ciągle leci na TVN, więc to jest, słuchajcie, nie nowość, że tam po prostu... I mimo, że mówi, że ogląda, nie wiem, 20 razy, to jeszcze raz ogląda i się nie nudzi, więc... Ale no, Gwiezdne Wojny są chyba krótsze, chociaż ta część, co była ostatnio, rozpoczęła się o 20 i chyba skończyła o 23, więc no dosyć długa była, więc ciekawa jestem, ile trwa ta najnowsza część, bo się umówiliśmy z rodzicami, że pójdziemy właśnie do kina na Gwiezdne Wojny, bo moi rodzice teraz ostatnio polubili właśnie chodzić do kina. Kiedyś tak często nie chodzili, a teraz coś ich wzięło, że chodzą sobie do kina. Ostatnio też oglądaliśmy, słuchajcie, Mount Everest. No to też genialny film moim zdaniem, jeżeli chodzi o patrzenie na zmaganie się ludzi właśnie z trudnościami. Słuchajcie, jak ja wychodzę, to mnie jest teraz zimno, a co dopiero osoby, które są w górach. Ja wiem, że one inaczej to zimno odczuwają, ale ja bym chyba zamarzła, ja bym w życiu nie poszła w góry. Więc no, takie filmy też dają do myślenia i jeszcze w związku z tym, że ta ekipa zginęła, znaczy nie cała, ale ten główny przewodnik to no jestem po prostu w szoku. Zresztą piękny był obrazek, jak on tam zginął w górach, ale no jednak taka śmierć, gdzie nie można tak naprawdę odnaleźć ciała swojego męża, jest po prostu tragiczna. Więc tak, nie, ostatnio wyszły naprawdę fajne filmy i się zastanawiam właśnie tymi Gwiezdnymi Wojnami, także obejrzę te dwie części i właśnie pójdziemy do kina, także jeszcze chwilkę poczekam, ale wydajcie znać, czy byłyście i czy Wam się podobało. Także ja ogarniam jeszcze usta i zaraz do Was wracam, bo muszę jeszcze obiad właśnie zrobić, więc zaraz zobaczycie, co będę miała na obiad.
Okej, robię obiad i dzisiaj na obiadek będzie, słuchajcie, kiełbaska zapiekana z cebulką. Tutaj mi ostatnio pisał się, że miałyście smaka przeze mnie <laughs> na kiełbaskę, jakąś taką podwędzaną. My właśnie taką kupujemy raz na kiedyś, tak jak Wam mówiłam, więc ją podsmażyłam z cebulką, dodałam żółtej i zielonej papryki i na końcu kukurydzę troszeczkę poddusiłam, dolałam wody, soli i pieprzu i wlałam pomidory z puszki, dodałam troszeczkę keczupu bezglutenowego. Zresztą keczup bezglutenowy to Wam nie mówiłam jeszcze, to jest ten z McDonalda, więc on nie zawiera glutenu w razie czego. I troszeczkę jeszcze doprawiłam pieprzem, ponieważ było za mało pieprzne, więc dodałam. No i to wszystko się gotuje i dodam zaraz ryżu, także z ryżem jak najbardziej możecie jeść. Więc takie bardzo fajne, szybkie danie jednogarnkowe. Ja nie dodaję, bo też się pytałyście, nie dodaję nigdy czerwonej papryki, w związku z tym, że jestem uczulona. Ona za dużo histaminy zawiera, więc ja po prostu kicham i się źle czuję po papryce czerwonej. Ale takie jedzonko dzisiaj będzie u nas na obiad, także bardzo Wam polecam. Szybkie danie jednogarnkowe, takie jak ja lubię, żeby wszystko mieć. No i mniej więcej takie danie mamy na 2 dni, więc bardzo fajnie, ponieważ nie muszę rano wstawać wcześniej, żeby zrobić obiad, więc dzisiaj sobie na spokojnie takie
Takie danie zrobiłam. Ok, zaraz idę się ogarniać i idziemy na jakieś szybkie zakupy. Ale miałam Wam powiedzieć, bo propos właśnie zdjęcia na Instagramie, byłam ze szwagierką na sankach i mi się przypomniało totalnie dzieciństwo, jak latałam, rodzice mnie wypuszczali praktycznie na cały dzień na sanki, miałam przemoknięte rękawiczki, ale mówiłam, że nie, że nie, że wszystko mam suche i zostawałam, słuchajcie, naprawdę na kilka godzin na górce, jeździłam z koleżankami. Także dajcie znać, jak Wasze wspomnienia, bo dla mnie to jest po prostu powrót do dzieciństwa i bardzo fajnie spędziłyśmy czas, pogadałyśmy sobie, więc nawet powiem Wam szczerze, a propos tego filmu, gdzie mówiłam, żebym zamarzła, to nawet nam nie było zimno. Było chyba minus kilka stopni poniżej zera, ale naprawdę tak się ubrałyśmy ciepło. Ja miałam tą kurtkę American Eagle. O, to jest taka firma ze Stanów, która właśnie produkuje bardzo ciepłe kurtki. Nawet mój kolega stwierdził, że sobie taką kupi, jak zobaczył u mnie. Ona ma taki fajny, habrowy kolor i ma takie specjalne, słuchajcie, takie wsówki na kciuki, gdzie po prostu nam trzyma rękawiczki, więc fajna sprawa, nic nam się nie zsuwa, więc jak tutaj zasuwałam za Alanem, jak jeździł na sankach, no miałam naprawdę komfortowe ruchy w tej kurtce i przede wszystkim jest bardzo ciepło, jest zatyłek, więc dodatkowo jest mi ciepło. Ale <laughs> nie wiem, jakim cudem mogłam zostawać na tyle godzin, słuchajcie, w tych przemoczonych rękawiczkach i tak dalej, jak jeździłam sama na sankach, bo teraz nam było zimno już po 2 godzinach, jak wracałyśmy. Na początku wszystko było fajnie, a później po prostu nas taka fala mrozu dopadła. No i moja szwagierka akurat się wstrzeliła z zupą, bo zrobiła meksykańską, więc tak nas od razu rozgrzała. A nasi faceci, słuchajcie, składali szafę. I teraz właśnie też przy okazji remontów to też mi pisałyście, że jesteście przed. Niektóre z Was są przed remontami, niektóre w trakcie. No i mnie przeraża, bo za rok też będziemy się przecież przeprowadzać, jak Wam mówiłam, do nowego mieszkania i moja szwagierka ze szwagrem kupili szafę z Ikei. Super szafa, naprawdę bardzo nam się podobała, w ogóle bardzo funkcjonalne robią szafy, jeżeli chodzi o IKEA. Natomiast składanie tego im zajęło około 4 godzin. Oczywiście można z montażem, ale sam montaż i przywiezienie tej szafy to są naprawdę już później dosyć duże pieniądze. Więc zajęło im to 4 godziny. My zdążyłyśmy wrócić, zrobić obiad, wypić kawę, a oni jeszcze, słuchajcie, tą szafę skręcali, więc to trochę zajmuje. Także akurat rodzinny weekend tak nam minął. Mieliśmy, słuchajcie, totalnie odpoczywać, leżeć plackiem. A się okazało, że szwagier kupił szafę, zadzwonił i pojechaliśmy, więc praktycznie cały dzień nas nie było. Później mieliśmy zakupy, dzisiaj też musimy coś tam dokupić. Także <coughs> jeżeli chodzi o te sanki, no to powrót do dzieciństwa. Dajcie znać, jakie wy macie w ogóle wspomnienia, bo ciekawi mnie to, czy właśnie też tak wychodziłyście na kilka godzin i was po prostu nie było. No mnie to po prostu wcinało. Moi rodzice się zastanawiali, czy ja w ogóle jeszcze żyję, czy ja spadam z tej górki. Także tata do mnie też często zaglądał i też sam zjeżdżał, bo mój tata to jest, wiecie, wieczne dziecko, że on, jak miałam jakieś samochody sterowane zdalnie, to mój tata też od razu łapał i się bawił tym, albo mi kupował i mówił, że to dla mnie, a tak naprawdę to było dla niego. Więc tutaj wiem, że wiele z moich koleżanek miało podobnie ze swoimi tatusiami.
No, także dzisiaj będzie taki krótki vlog pogadankowy. Też mam ochotę troszeczkę odpocząć, odsapnąć. W pracy teraz, słuchajcie, zawirowanie, postanowienie noworoczne, w związku z tym się po prostu dużo dzieje w pracy. I co? I wracam do Was. Z czym do Was wracam? No bo tak, miałyście porównanie rozświetlaczy w tym tygodniu. I będą jutro chyba szminki Kobo, także polujcie, ponieważ będzie to fajny filmik, będziecie mogły zobaczyć swatche, a później będzie troszeczkę o diecie bezglutenowej i przepis będzie na ciacho. Także mam nadzieję, że akurat się wstrzelę z przepisem na ciacho, bo można go zrobić z normalną mąką albo tą mąką bezglutenową, także jak najbardziej Wam się przyda ten przepis, także weekend będziecie miały pod znakiem pieczenia ciast. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo zawsze jak Wam wrzucam przepisy, to Wy później mi piszecie, że akurat się wstrzeliłam z tym przepisem, także w piątek Wam wrzucę. No i postaram się właśnie przez styczeń i luty co najmniej robić 5 razy w tygodniu filmy, także mam nadzieję, że będziecie miały co oglądać.